Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Można powiedzieć, że witam was bardziej w takim re-uploadzie. Nagrywam e, ten odcinek od nowa z tego względu, że nie wrzuciłem tego odcinka e, na YouTube'a. W ogóle się o tym nie skapnąłem. Rzadko kiedy mi się w ogóle coś takiego zdarza. E, I przez to właśnie nie pokazałem wam e, aż chyba trzech odcinków ze Skywalker Odrodzenie. Albo może dwóch, w sumie to nawet nie wiem. Jak pamiętacie, ostatnio robiliśmy ostatniego Jedi'a. I oczywiście musiałem sobie innego save'a zrobić, no bo jeszcze tutaj w otwartym świecie będzie dużo aktywności. I to też chciałem wam pokazać. Dobra, to więc zaczynajmy ostatnią, dziewiątą część pod tytułem Skywalker Odrodzenie. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Star Wars. Słuchajcie, no nie ma tutaj muzyki. Wyłączyłem ją z tego względu, że naliczają sobie prawa autorskie za coś takiego. Część dziewiąta, Skywalker Odrodzenie. Umarli przemówili. Galaktyka usłyszała tajemniczą transmisję z groźbą zemsty wypowiedzianą złowrogim głosem nieżyjącego imperatora Palpatina. Generał Leia Organa wysłała tajnych agentów, którzy mają przeprowadzić wywiad, podczas gdy Rey, ostatnia nadzieja Jedi, trenuje do walki z nikczemnym najwyższym porządkiem. Tymczasem przepełniony furią najwyższy wódz Kylo Ren poszukuje imperatora Widmo, zdeterminowany, by zniszczyć jakiekolwiek zagrożenie dla swej władzy. Dobra. Ale dziwnie tak bez tej muzyki było. Ale przez to teraz nie mogę zarabiać na paru filmach. Przez tą muzykę. Dlatego ją wyłączyłem, nie?
Nareszcie.
Chłopcze, byłem każdym głosem, jaki tylko słyszałeś w swoich myślach. Ciemna strona mocy stanowi drogę do wielu umiejętności, które wielu uważa za nienaturalne.
Hmm.
Co takiego możesz mi dać?
Wszystko. Nowe imperium.
Hmm.
Nowe imperium. Znajdź dziewczynę. Połóż kres Jedi i zostań tym, czym twój dziadek Vader nie zdołał.
Pięć sekund!
Hmm.
Bulio, dobrze cię widzieć. Co dla nas masz? Od sojusznika! Szpiega z porządku! Prześlij wiadomość! Dostarcz lej!
Okej.
Zaraz będzie po nas!
Pół, już!
Okay. No i dobra.
Trzeba się pozbyć tych taj, jak mam nas stąd wyciągnąć.
Słuchajcie, tutaj z tego co kojarzę, ciężko o to, żeby nie zdobyć tutaj prawdziwego Jedi.
Robi się. Pół!
Naprawdę ciężko.
Ile ich zostało?
Za dużo!
To już chyba nawet y, Pro Igor mi pisał pod którymś filmem. Ojej, zdobyłem minikita. Nie patrzcie na to. Dobrze, że ja na swoim save'ie tego nie zdobyłem. Z tego co kojarzę bynajmniej. Dobra, jeszcze jeden.
Uważaj na sokoła, Poe!
To ty obsługujesz działko, lepiej pozbądź się tych taj! Lecimy prosto w te myśliwce, jak teraz skoczę w nadprzestrzeń.
No i dupa. Jakiego żurawia?
To przemyślisz, Chewie. Finn, możemy przegnieść te taj!
O tym samym myślałem.
Dobra.
A! Zabieraj nas do bazy!
Nie mogę nawet przyspieszyć ani nic.
Jaka gruba może być ta ściana lodu?
<clears throat>
No dobra, to skaczemy w nadprzestrzeń!
Co ty wyprawiasz?
Skoki nadprzestrzenne!
Gdzieś ty się tego nauczył?
Jeszcze raz!
Dobra.
Ta, ale Rey tu nie ma, nie?
No nie, raczej nie.
Skaczemy znowu, uwaga!
Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, bez różnicy!
<laughs> Boże, powiedziałem to samo gdzie... To samo co Finn. Dobra, już wiem. <clears throat>
Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną. Nie ma ich ze mną.
Och. Rey, cierpliwości.
Idę na trasę ćwiczeniową.
Poe-skoki. Gra swobodna odblokowana. No i tak jak mówiłem, prawdziwy Jedi jest tutaj nieunikniony.
Dam radę.
Kurde, pominąłem postacie, no ale trudno. Nie zwracajcie też uwagi na ilość pieniędzy oraz klocków, z tego względu, że zacząłem sobie od tej trzeciej trylogii. No bo po co miałem poprzednie przychodzić, jak tutaj i tak dopiero robiąc siódmy to zrobię tak naprawdę. Dobra. <clears throat> Dobra, cyk.
Dalej, dalej, Rey.
Ej no, to jest niesprawiedliwe. Dziękuję ogólnie widzom. Z tego co kojarzę, to chyba Wojtuchna, y, mi napisał, że właśnie...
Poradzisz sobie.
O Jezu, no! Mm. Że brakuje właśnie tych trzech odcinków. Bardzo dziękuję, że w ogóle ktoś o tym wspomniał. No bo nie wiem, kiedy ja bym się skapnął. I tak długo zwlekałem z tym, powiem wam. Ej, nie tak miało być. Rey, why? Why you do this to me? B B osiem tam tym bardziej nie wejdę.
Nie poddawać się.
Dobrze powiedziałaś, Rey. Zmotywowałaś mnie. Szczerze, szczerze. A ogólnie jesteśmy chyba na planecie... Na Kantonice chyba. Nie, na Ajan Kloss, Boże, co ja gadam. Później sobie zobaczymy, ile mi, y, ile mam tutaj rzeczy do ogarnięcia. Na Ajan Kloss.
Dalej, dalej, Rey.
No i dobra.
Chodź.
Chodź ze mną.
Rey!
Hm.
Sokół wrócił!
Okej.
Potrzebuję tu strażaków i drugiej grupy tam z tyłu! Szybko!
Trasa ćwiczeniowa. <laughs>
W najwyższym porządku jest Kret i przesłał nam wiadomość.
Ratar nawet czyści.
Zdołał powrócić. Teraz planuje zemstę. Ma największą flotę, jaką widziała galaktyka. Ukrytą w nieznanych regionach, na planecie Exegol.
Luke jej szuka. Pisał, że żeby się tam dostać, potrzeba tego. Telurium Sithów. Zacznę szukać tam, gdzie jego trop się urwał. Na pustyniach Pasany.
Lecimy z tobą.
Chewie, naprawiłeś ten kompresor? Dobra, no to ruszamy na Pasanę.
Dobra. Lecimy na Pasanę do Zakazanej Doliny. Czekajcie, chcę zobaczyć, ile Ajan Kloss ma. Ło, malutko. Chociaż siedem misji pobocznych jest, to no nie do końca bym powiedział.
Moja baza danych pełna wskazówek.
O, mamy śmigacze. Czy tam ścigacze. Festiwal Przodków.
Festiwal Przodków Aki Aki.
Hmm.
Nigdy nic podobnego nie widziałam.
Ja nigdy nie widziałem tak mało teluriów.
To co teraz?
Rozmawiamy, pytamy. Może się dowiemy, czego Luke tu szukał.
Ten dziwny pustelnik ciągle psuje mi zabawę. Łazi w tej swojej masce i tylko oczy to, oczy tamto. Naprawdę, odcipiłby się wreszcie.
<laughs> Odczipiłby się wreszcie.
To jest jedna z najdziwniejszych zbieranin, jakie widziałem. A widziałem wojny i wocko-dulockie.
O, tak mi pusto na szyi. Wszyscy inni mają te takie ładne naszyjniki. Gdzie taki można dostać?
Nie interesuj się.
Ej, bez przesady, nie przyjechałem cię.
Miło tak popatrzeć w górę i widzieć latawce zamiast statków w porządku, co lecą po mnie i moją rodzinę. Ten festiwal daje choć na chwilę zapomnieć o całej tej ich galaktycznej okupacji, nie?
Mhm. Okej. I tu mamy chyba ostatniego.
Nie wiem, czy to widać, ale nie jestem stąd. Porozmawiaj lepiej z kimś miejscowym. Oni wyglądają na takich wiedzących.
Mhm.
No, to się nie przyda.
Pogadajmy z kimś miejscowym.
Teraz latają. Ty, ja zaczynam poziom.
Nazywa się Nambigima.
To bardzo ładne imię. Ja jestem Rey.
Nie ukryjesz się, Rey. Co? Coś z maską pewnie. Znajdę cię i przekonam do przejścia na ciemną stronę.
Zobaczymy.
Moi rycerze i ja ruszamy łapać tę złomiarkę.
Musimy iść. Do Sokoła. Szybko.
Leia przysłała mi wiadomość.
Generale Calrissian, szukamy Exegolu.
Lando. <laughs>
Razem z Luke'em śledziliśmy pewnego łowcę, Ochiego z Bestuna. Miał trop, który mógłby nas zaprowadzić do Tellurium. Istniały tylko takie dwa. Przelecieliśmy za jego statkiem pół galaktyki. Został opuszczony u wylotu kanionu. Mam co do tego złe przeczucia.
Zauważyliśmy poszukiwanych.
Ruchy!
Tam! Te śmigacze!
Trzeba się dostać do statku Ociego.
A, teraz kojarzę. Mam nadzieję, że wszystko się zmieści w tytule.
Teraz latają?
Teraz latają!
<laughs> Teraz latają. No i przypadkowo zebrałem minikita, no widzicie.
Znowu śmigacz!
No to dosłownie mi wjeżdża przed celownik. Niby dobrze, bo wcześniej było trudniej zdobyć, ale no nie tak perfidnie, no bez przesady.
Żegnam.
Uspokój się, trzy P O. Wydostanę nas stąd.
Nie napawa mnie to aż taką nadzieją, jak pan uważa.
I drugi minikit. No żart. Nie wiem skąd nawet. Patrz, ja tu kolejny już trzeci. No ja pierdzielę. Ej, wiecie, że ja nawet w, nawet w to nie celuję. To samo się zdobywa. Trzeba być debilem, żeby nie zdobyć tu wszystkich minikitów.
Wysłali więcej po...
Przepraszam, jeśli kogoś tym obraziłem, ale poważnie mówię. Ne. Nara.
Statek Ochiego! Już go kiedyś widziałam. Zapadlisko! Złapcie się czegoś!
Czy ta agonia kiedyś się skończy?
B B osiem! Nie!
Gdzie jest reszta?
Znajdźmy ich.
Okej. I koniec poziomu, by the way. Dobra. E, tak więc słuchajcie. E, zrobiliśmy jeszcze jedno wyzwanie. Trzy minikity totalnie przypadkiem, nawet niecelowo. Lando Calrissian Pustelnik, Lando Calrissian część dziewiąta. No i to tyle. Dobra, to więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się
Muszą być gdzieś w tych tunelach.
Znajdziemy ich.
spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania.
Jestem pewna.
Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.